Dziś w wideoinformatorze o tym, jak lubański ZGiUK dostał Oscara, o podróży przedszkolaków w baśniowy świat i o krainie łagodnych dźwięków z fletni Pana. 27 sierpnia na Zamku Królewskim w Warszawie odbyła się uroczystość ogłoszenia wyników i wręczenia nagród w 19. edycji konkursu Modernizacja Roku 2014. Do konkursu tego zgłoszono 762 inwestycje z całej Polski. Jednym z finalistów był Zakład Gospodarki i Usług Komunalnych w Lubaniu, który zdobył główną nagrodę w kategorii obiekty przemysłowo-inżynieryjne.
Za modernizację Centrum Utylizacji Odpadów Gmin Łużyckich, ulica Bazaltowa 1 w Lubaniu.
To takie uczucie do końca niepewności, i ogromnego podekscytowania, czy uzyskamy ten tytuł najlepszej inwestycji roku poprzedniego. No a potem ogromna radość.
Na wygraną ZGiUK-u złożyło się wiele istotnych czynników.
Rozwiązania technologiczne zastosowane tutaj są na skalę, można powiedzieć, europejską.
Spółka miejska zapewnia, że już w tej chwili wypełnia standardy ekologiczne, które zaczną obowiązywać w roku 2020. Oparty na współpracy międzygminnej sposób realizacji inwestycji został uznany za wzorcowy.
Nasza instalacja powstała przy współpracy 14, w ramach podpisanych porozumień przez 14 gmin i to jest postawione jako wzór do naśladowania dla innych w Polsce. To praktycznie się rzadko udaje.
Ze zwycięstwa cieszy się również samorząd miejski. Wspólne starania miasta i ZGiUK-u zostały docenione. Wygrana w konkursie Modernizacja Roku 2014 to nie tylko tytuł zwycięzcy.
To daje nam gwarancję, że zastosowane rozwiązania są dobre i przede wszystkim, że będą służyły nam na wiele, wiele lat.
W piątek 11 września do Lubania przyjechał książkobus, czyli specjalny błękitny autobus pełen książek. Ten wyjątkowy pojazd od 2012 roku odwiedza polskie miasta i miasteczka w różnych województwach, zarażając miejscowe dzieci pasją czytania. Tym razem zawitał na Dolnym Śląsku, a dzięki aktywności pań bibliotekarek z Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej w Lubaniu odwiedził lubańskie przedszkolaki.
Niech pan stoi, dookoła pana pojedziemy jeszcze.
Zaciekawione dzieci mogły na pół godziny przenieść się w bajkowy świat. Liczne żarty słowne, przezabawne ćwiczenie mimiki i rozciąganie aparatu mowy oraz zaskakujące pytania to była tylko część przygotowanych atrakcji. W wielkim skupieniu maluchy słuchały najciekawszego fragmentu książki, czytanego z zachowaniem doskonałej dykcji oraz intonacji i ubarwionego naśladowaniem dźwięków. Podczas wizyty zarówno miejscowa biblioteka, jak i dzieci uczestniczące w zajęciach były obdarowane książkami i plakatami.
Ręka do góry, kto lubi książki?
Książkobus pojechał już dalej w Polskę, by zachęcać najmłodszych do regularnego korzystania z bibliotek. 14 września w Miejskim Domu Kultury w Lubaniu znany muzyk Filharmonii Lwowskiej Oleg Dowgal czarował publiczność wyciszającymi dźwiękami z fletni Pana. Obok niego na scenie z naręczem autorskich wierszy pojawił się również Roman Pankiewicz, zapalony podróżnik i pisarz. Dowgal, na co dzień wykładowca w Wyższej Szkole Muzycznej we Lwowie, zaprezentował słuchaczom utwory muzyki klasycznej, światowe przeboje muzyki rozrywkowej oraz utwory ludowe.